Przy tworzeniu tego kursu dużo myślałem o tym, czy powinienem zawrzeć tutaj informacje o konteneryzacji. Konteneryzacja nie jest tematem prostym, ale jednocześnie jest tematem istotnym dla wszystkich tych, którzy uczestniczą w projektach informatycznych, bo wcześniej czy później spotkają się z tym terminem i warto, żeby każdy wiedział mniej więcej, na czym to polega. Więc teraz taka mała sugestia dla słuchacza, słuchaczki e, następująca. Jeżeli nie chcesz, możesz ten wykład opuścić. Natomiast jeżeli troszeczkę korci Cię, aby zrozumieć, czym jest konteneryzacja na takim bardzo wysokim poziomie, to wtedy poświęć parę minut i zostań i posłuchaj tego, o czym będę mówił. Konteneryzacja. Konteneryzacja jest kolejnym ciekawym sposobem na pozyskiwanie mocy obliczeniowej. Tak naprawdę powiązane z serwerami wirtualnymi, bo serwery są, natomiast troszeczkę zmienia sposób, w jaki tą moc pozyskujemy. I teraz o co chodzi? Aby uprościć i zrozumieć ten temat, zobaczmy, pomyślmy, jak wyglądało wykorzystywanie serwerów kiedyś, powiedzmy trzydzieści czterdzieści lat temu, aczkolwiek ciągle wiele firm tak robi ciągle obecnie. Teraz tradycyjny, stary model pozyskiwania zasobów polegał na tym, że firma kupowała serwer fizyczny, duży serwer fizyczny, na którym instalowała aplikacje. Aplikacja A, aplikacja B, aplikacja C i one wszystkie działały na tym samym serwerze. I teraz niosło to ze sobą zalety, ale i wady. Zalety, no prostota, ale wady były dość istotne, ponieważ wszystkie te aplikacje działają obok siebie, to one na siebie oddziałują, oddziałują negatywnie. Na przykład jeżeli pierwsza ma jakiś błąd bezpieczeństwa i na przykład ktoś przez pierwszą może wejść, no to potencjalnie może wówczas podejrzeć dane, istotne elementy aplikacji B i C, a tam mogą być dane bardzo wrażliwe, krytyczne. Zatem w skrócie te, ta bliskość tych, tych aplikacji powoduje, że z punktu widzenia bezpieczeństwa robi się niebezpiecznie. Ponieważ one na siebie oddziałują, to druga kwestia, że jeżeli jeden, jedna z aplikacji będzie żarła całą moc obliczeniową danego serwera, no to nic nie zostanie dla pozostałych aplikacji. Co wtedy? I wtedy mamy problem. Są jeszcze kolejne problemy, na przykład pewne konflikty bibliotek, zależności. Może jedna aplikacja jest napisana w Javie w wersji siedem, druga w wersji dziewięć i może te rzeczy nie, nie mogą, nie potrafią żyć obok siebie.
Dlatego w skrócie tak naprawdę zaczęliśmy wychodzić z takiego modelu konsumpcji zasobów informatycznych i przeszliśmy do wirtualizacji. Wirtualizacja polegała na tym, że ciągle mamy serwer fizyczny, który kupiliśmy, a na nim zainstalowana jest aplikacja, którą będziemy określali jako hypervisor. Hypervisor to, to przykładowo na przykład VMware, który części z Was może być znany. Celem hypervisora będzie podzielenie tego serwera fizycznego na mniejsze elementy, na mniejsze serwery, które będziemy określali jako wirtualne maszyny, V M-ki powszechnie, e, które będą izolowane od siebie. Każdy z tych V M-ek ma własny system operacyjny, własne biblioteki i teraz nasze aplikacje instalujemy niezależnie na, każdy, na każdym z tych serwerów wirtualnych. I to jest świetna rzecz, bo teraz izolacja między tymi wirtualnymi maszynami jest bardzo dobra. Idealna? No, historia pokazuje, że nie, ale nic idealnego w świecie nie jest. Jest jednak bardzo, bardzo dobra. Te, w tej chwili już te problemy, z którymi mieliśmy wcześniej do czynienia, nie występują. Em, problemy jednego serwera niekoniecznie będą wpływały na, na problemy drugiego serwera aplikacji. Em, wydajność pierwszego serwera niekoniecznie wpływa na wydajność drugiego serwera. Różne bi-, wersje bibliotek i tak dalej. Tu jesteśmy kryci. Natomiast też ma to pewne wady, ponieważ obecnie tą moc obliczeniową tego serwera fizycznego, który kupiliśmy, nie w pełni przeznaczymy, nie, nie w pełni przeznaczamy na nasze aplikacje, bo część jest wykorzystywana przez hypervisora i te N systemów operacyjnych, a to może być kosztowne. I tu taka mała dygresja, jak idziemy do chmury, to E C dwa zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj właśnie tak działają. E C dwa to jest wirtualna maszyna, wirtualny serwer, który został wykrojony, wykrojony przez hypervisora specjalnego, dedykowanego w Amazonie, w A W S-ie, który jest dla nas przeznaczony. Więc tak naprawdę tak właśnie działa chmura. Ale też bardzo często własne serwerownie, e, obecnie wirtualizujemy i one tak, e, obs-, działają. I teraz kolejnym elementem, i tu właśnie idziemy, jest konteneryzacja. Konteneryzacja polega na tym, że idziemy piętro wyżej. Znowu mamy serwer, tylko tym razem to może być zarówno serwer fizyczny, jak i wirtualny, czyli piętro wyżej. I znowu chcemy go podzielić na mniejsze elementy. Jednak hypervisor, o którym wcześniej wspominałem, był za ciężki, dlatego teraz dzielimy to na mniejsze elementy, które będziemy określali jako kontenery.
Jest wiele różnych technologii, które są w stanie podzielić nasz serwer na kontenery, jednak najbardziej znaną technologią będą Dockery. Dlatego zazwyczaj synonimem kontenerów będzie Docker, chociaż uczciwie trzeba przyznać, że są również inne technologie. I tak jak wcześniej mieliśmy Hypervisora, tą aplikację, to tutaj też coś analogicznego jest i to będzie określane w przypadku Dockera jako Docker Daemon, którego celem jest podział serwera na mniejsze elementy, tylko tym razem te mniejsze elementy nie mają całego bagażu systemu operacyjnego, więc są lżejsze. No więc mamy te mniejsze elementy, instalujemy aplikację A, aplikację B, aplikację C. No i teraz większość benefitów z poprzedniego świata ciągle jest. Izolacja bardzo dobra. Nie tak dobra, co prawda, jak w przypadku serwerów jakby wirtualnych. Nie tak dobra, natomiast dostatecznie wystarczająca dla większości case'ów. E, znowu wpływ wydajności jednego kontenera nie będzie wpływał na wydajność drugą. Są w miarę niezależne, jeżeli chodzi o, o biblioteki i tak dalej, więc naprawdę jest dobrze. A dodatkowo niosą wiele zalet. Po pierwsze, kontenery mogą być dużo mniejsze. E, malutkie wycinki mocy obliczeniowej serwera i to jest często bardzo dobre, bo żyjemy w świecie, gdy bardzo często budujemy aplikacje w oparciu o mikrousługi, czyli bardzo małe elementy, które nie potrzebują całego systemu operacyjnego. Ponieważ tutaj nie mamy do czynienia z systemu, systemami operacyjnymi na poziomie kontenera, to też nie tracimy tych elementów istotnych, mocy obliczeniowej, pamięci na to, co nie jest dla nas istotne. I tym właśnie będą kontenery. Kontenery mają tą, też tą zaletę, że są bardzo przechodne, to znaczy deweloperzy, jeżeli raz napiszą aplikację opartą o kontenery na przykład na własnym laptopie, to mogą z dużą dawką e, pewności przesłać go do dowolnego innego miejsca, do chmury jednej, drugiej i tak dalej, do własnej serwerowni i niemal na bank będzie to tak samo dobrze działało, więc to świat, jakby życie dewelopera staje się prostsze. No dobra, na tym kończymy. No nie do końca, bo na, na scenę wchodzi jeszcze jeden element. Wyobraźmy sobie, że mamy do czynienia z jednym serwerem i mamy dwa kontenery, kontener A i kontener B, różnych rozmiarów, nieistotne. No i teraz chcemy te kontenery uruchomić na tym serwerze, to serwer jest może w chmurze, może poza chmurą, nieistotne. Czy jest to proste? Tak. Deweloper czy administrator wchodzi na serwer, wywołuje polecenie, docker run, uruchamia te kontenery, może nawet parokrotnie, jak na tym obrazku.
Natomiast życie takie nie jest. Zazwyczaj w życiu takim profesjonalnym, produkcyjnym nie mamy jednego serwera, tylko tych mamy serwerów kilka. Mamy klaster, flotę serwerów. I wówczas pojawia się pytanie, na którym serwerze, gdzie jest miejsce, jak je skalować, jak zapewnić, żeby była duża dostępność, czy ja mam z palucha wchodzić na każdy serwer? No nie, nie chce mi się. Dlatego wówczas na scenę wchodzi kolejny element, który będziemy nazywali orkiestratorem. Zadaniem orkiestratora bycie, jest bycie proxy, to znaczy komunikujemy się z orkiestratorem, mówimy: tu jest mój kontener, uruchom go i wówczas orkiestr, orkiestrator uruchamia go na jednym albo na wielu serwerach wirtualnych. I tak właśnie wykorzystujemy kontenery w skali na produkcji w realnym świecie. A czym będzie ten orkiestrator? Znowu technologii jest kilka, jest wiele. Natomiast oczywiście mamy szkolenie A W S-owe, więc powiedzmy, co jest w A W S-ie. Nawet w A W S-ie kontenery można uruchamiać na wiele różnych sposobów. Natomiast najbardziej istotne będzie tutaj powiedzmy cztery usługi. Po pierwsze usługa E C S, Elastic Container Service. Bardzo prosta usługa do, do, jakby do wdrażania kontenerów dockerowych. Inna to jest E K S, Elastic Kubernetes Service. Część z Was być może słyszała o słowie Kubernetes. Kubernetes jest właśnie orkiestratorem, a w A W S jest dedykowana usługa E K S, która po prostu zapewnia tą usługę jako element zarządzalny. Kolejny element, ROSA. ROSA to jest OpenShift, czyli tak naprawdę konkretna wersja Kubernetesa, e, bardziej dedykowana dla rozwiązań enterprise'owych i znowu jest ku temu specjalna usługa. I na koniec warto tu powiedzieć o jeszcze jednej usłudze, tak zwana App Runner. App Runner jest to bardzo prosta, przyjemna usługa do uruchamiania aplikacji kontenerowych, naprawdę działająca w mgnieniu oka, bardzo zbliżona do świata serverlessowego. A dlaczego? O tym właśnie przekonamy się w kolejnym wykładzie, bo w kolejnym wykładzie praktycznym zobaczymy, jak wygląda to w praktyce i spróbujemy uruchomić aplikację właśnie opartą, opartą o kontenery dockerowe.